Tomasz Jacyków był kiedyś jednym z najpopularniejszych i równocześnie najbardziej kontrowersyjnych celebrytów polskiego show biznesu. Stylista nie tylko szokował ubraniami, ale również krytycznym podejściem do swoich znajomych z show biznesu. W jednej z wypowiedzi krytycznie ocenił Ewę Minge, której publicznie zalecił udanie się do lekarza. Ta pani nie jest projektantką mody. Moim zdaniem, powinna się leczyć, stwierdził Jacyków w wywiadzie dla Superstacji. Obrażona projektantka szybko odpłaciła mu pięknym za nadobne. Nie przebierając w słowach, ostro zareagowała na zniewagę. Kto to w ogóle jest? Jak mam się liczyć z kimś, kto publicznie mówi, kto go posuwa, albo przez kogo jest posuwany? Po czym na okładce jakiejś gazety występuje niemal nago z jakimś białym płynem na klatce piersiowej. To obrzydliwe. Bałabym się, gdyby moje dziecko jechało z tym panem jednym środkiem lokomocji, wyjawiła w odpowiedzi zdegustowana projektantka. Czas zdołał jednak uleczyć wzajemne rany tej dwójki, a celebryci pogodzili się w kuluarach. Prawda o zmianie wzajemnego nastawienia wyjawił Jacyków, a Minge nigdy nie powróciła już do tego tematu. Ale ponoć mu wybaczyła. Projektant uznał jednak, że chociaż różnią się w sprawach związanych z estetyką, to obecnie darzą się szacunkiem, a stare spory uważają za zamknięte. Bardzo duży szacunek mam dla bizneswoman Ewy Minge. Nigdy nie ukrywałem swojego zdania co do estetyki i mówiłem, że ona niekoniecznie mi odpowiada, natomiast tak jakby w TT, a TT my żeśmy się nigdy nie spotkali ani nie obrzucili żadnymi obelgami. No ale w czasie kiedy to trwało widocznie komuś to było potrzebne do szczęścia, a mnie to nie przeszkadzało, więc myślę, że Ewie również nie. To miła osoba jest prywatnie, bo w tak zwanym międzyczasie mieliśmy okazję się poznać, opowiadał po latach Jacyków. Co więcej, celebryta zupełnie wyparł się swoich słów i uznał, że ich konflikt był niczym więcej jak sztucznie rozdmuchaną batalią, która posłużyła prasie za wabik na czytelników. Nic się nie wydarzyło. To, przypis redakcji, było nadmuchane przez prasę ówczesną. W związku z tym relacje pozostają poprawne. Nie rzucamy się sobie na szyję, bo też nie mamy powodu, ale mówimy sobie dzień dobry i nie unikamy siebie, dodał. Z jego relacji wynikało też, że nie zamierza pouczać Minge w kwestii stylu, bo jest szczery tylko wtedy, gdy mu ktoś zapłaci. A poza tym potrafi każdemu wpoić przekonanie o tym, że wygląda wspaniale, nawet jeśli zupełnie mija się to z prawdą. Zobacz też, Ewa Minge zmyła makijaż i się zaczęło. Pokazała, jak naprawdę wygląda jej twarz, wyszło na jaw, kim jest ojciec Ewy Minge. Te wieści niejednego zaskoczą, twarz Ewy Minge przedmiotem dyskusji. Wyznała prawdę o operacjach plastycznych.